Chcemy okazać się posłusznymi dziećmi Maryi, dlatego zgodnie z jej życzeniem rozważamy teraz jedną z tajemnic różańcowych, tajemnicę trzecią światła, głoszenie Królestwa Bożego i wzywanie do nawrócenia. Dlatego prosimy Ciebie teraz, Duchu Święty, napełnij nasze serca, te serca, do których przyszedł Jezus pod postacią chleba. Duchu Święty, udostępniamy Ci głębie naszych serc, udostępniamy Ci nasze myśli. Prosimy, oświecaj nas tak, aby chwała zmartwychwstania Jezusa mogła w nas zakwitnąć, mogła się w nas okazać, aby Jezus mocą tego słowa swojego, które będziemy teraz rozważać, dotykał głębi naszych serc i przemieniał nasze życie. Przewodnikiem będzie dla nas dzisiaj święty ewangelista Mateusz. Mówi on w swojej Ewangelii: Odtąd począł Jezus nauczać i mówić: nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. Wyobrażę sobie teraz Jezusa, który stoi tutaj pomiędzy nami, w naszym Kościele i który nas naucza. Bo wiemy, że to, co zaczęło się wtedy, kiedy Jezus począł nauczać, nie skończyło się wcale, że Jezus aż do końca świata będzie nas nauczał o Bożym Królestwie i będzie wzywał nas do nawrócenia. Wyobraźmy sobie Jezusa, który stoi pomiędzy nami i mówi do nas. I słuchajmy słów Jezusa, który mówi: bliskie jest Królestwo Niebieskie. Na jakie myśli napotyka to wołanie Jezusa we mnie? Czy ja wierzę, że bliskie jest Królestwo Niebieskie? Czy też myślałem, że do tego, aby Królestwo Niebieskie mogło nastać, potrzebne są sprzyjające warunki polityczne, zewnętrzne? Czy ja wierzę, że właśnie w tym świecie, w którym dzisiaj żyję, w tej sytuacji, w jakiej dzisiaj jestem, bliskie jest Królestwo Niebieskie?
A jeżeli w to nie wierzyłem, to powiem teraz Jezusowi w moim sercu: tak, Jezu, wierzę, że Królestwo Niebieskie jest bliskie. Wierzę, że Ty, Boże zmartwychwstały, jesteś Panem tego świata. A jeżeli Królestwo Niebieskie jest bliskie, to trzeba, żebym się w nim odnalazł, żebym ja był odpowiednim człowiekiem, odpowiednią osobą do tego królestwa, żebym ja do niego pasował. Żeby nie było tak, że przychodzi Królestwo Boga, a ja zupełnie do niego nie pasuję przez mój sposób myślenia, przez mój sposób postępowania i ścieram się z tym królestwem i jego przyjęcie jest dla mnie raczej cierpieniem, jego przyjście raczej jest dla mnie bólem i cierpieniem, bo ja sobie inaczej ten świat wyobrażałem. W swoim sercu powiedzmy Panu Jezusowi, że zgadzamy się na przyjście Jego Królestwa i chcemy się nawrócić, aby dostosować się do praw, jakie w tym Królestwie panują. Jezu, przyjmuję Twoje Królestwo. Jezu, przyjmuję Twoje Królestwo w sprawach, do których do tej pory Cię nie dopuszczałem. Jezu, jestem gotów się nawrócić. Jezu, jestem gotów zmienić styl mojego myślenia i sposób mojego postępowania.
A jeżeli przychodzi nowe królestwo, to przychodzi wraz z nim nowy król. Dlatego uznaję Cię, Jezu, za króla mojego życia, za króla tego królestwa, w którym teraz pragnę spędzać swój czas. I Jezu, wierzę, że będziesz działał w moim życiu tak samo, jak działałeś wtedy. Dlatego poucz mnie przez Twojego ewangelistę Mateusza, w jaki sposób Ty zaprowadzałeś swoje królestwo. I obchodził Jezus całą Galileę, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu. I przyglądam się Tobie, Jezu, jak przemierzasz całą Galileę, całe moje życie, cały świat. Przyglądam się Tobie, Jezu, jak przemierzasz wszystkie sprawy mojego życia. Moje życie rodzinne, moją pracę przemierzasz. Jesteś obecny w moim odpoczynku. Jesteś obecny w tych sprawach, które są tak głębokie, że nie wie o nich nikt prócz Ciebie. Spoglądam teraz na Ciebie, Jezu, jak przychodzisz do mnie, do mojego życia.
Obchodząc Galileę, nauczałeś w tamtejszych synagogach. Dziś wierzę, że chcesz nauczać mnie. Spojrzę teraz na swoje serce, czy ja jestem gotów przyjąć Twoje pouczenie, czy też raczej powiedziałbym Ci, że nie chcę Ciebie słuchać, nie chcę słuchać Twojego nauczania. Jak to jest ze mną? Czy przyjmuję Twoje pouczenie? Panie Jezu, głosiłeś Ewangelię o Królestwie. Głosiłeś dobrą nowinę, ale Jezu, wielu wokół mnie mówi, że Twoja nowina jest zła, że zagraża człowiekowi, że zabiera wolność człowieka. Czy ja wierzę, że Twoje przykazania dają mi wolność, a mi jej nie zabierają? Czy też raczej wolałem skryć się przed Tobą, przed Twoją nowiną, bo uważałem ją za złą? Czy teraz jestem gotów przyjąć Twoją dobrą nowinę i uwierzyć w to, że Twoja nowina jest dobra dla mnie?
Jezu, Ty głosząc dobrą nowinę, leczyłeś choroby. Czy ja chcę, żebyś Ty uleczył moje życie, choroby mojego ciała, mojego ducha, jakim jest grzech, może jakieś zaburzenia, z jakimi się zmagam. Widzę, Jezu, że jesteś dla mnie wielką szansą, bo wiem, że moje życie ma wiele niedoskonałości, mankamentów, że różne choroby mi dokuczają, a Ty jesteś moją nadzieją, jesteś moją szansą. Czy wierzę w to, że nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni, tylko Twoje imię Jezus? Czy wierzę, że moje szczęście, moje zdrowie znajdę tylko w Jezusie, a poza Nim, w sprzeczności z Nim, mogę znaleźć tylko chorobę i śmierć? Czy wierzę, że w Jezusie jest moje zdrowie? Panie Jezu, Ty głosząc Ewangelię, leczyłeś słabości wśród ludu. Słabości, które nie są chorobą, ale które mogą mi bardzo życie uprzykrzać. Zapraszam Cię teraz, Jezu, do moich słabości, do moich bezradności, do tych wszystkich spraw, z którymi sobie nie radziłem, które były właśnie moją słabością, które może też sprawiały, że byłem zniechęcony, smutny, a teraz już nie muszę być smutny z ich powodu, bo Ty bierzesz je teraz w swoje ręce. Złożę teraz, Jezu, moje słabości, które mi się przypomną, w Twoje ręce.
I w końcu, Panie Jezu, Ty obchodziłeś całą Galileę, leczyłeś wszelkie choroby, leczyłeś wszelkie słabości. Ty uświadamiasz mi przez Twoje słowo, Jezu, że Twoje królestwo ogarnia wszystko, że nie ma takiej sprawy na świecie, która by miała być wyłączona spod Twojej władzy, która miałaby Tobie nie podlegać. Wszystkie dziedziny życia, życie prywatne, życie społeczne, życie naszej ojczyzny, wszystkie sprawy, wszystko ma być poddane Tobie. Wszystko pragniesz ogarniać Twoim królestwem, nowym porządkiem, które Ty, Jezus zmartwychwstały, przyniosłeś. A zatem prosimy Cię, Jezu, niech Twoje królestwo ogarnie nas całych, całe nasze życie, wszystko, co mamy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, że mocą swojego Ducha działałeś teraz w naszych sercach. Spraw, niech to nasze rozważanie wyda hojne, bogate owoce.